Wczorajsza debata francuskich kandydatów na prezydenta mogła być szokiem poznawczym dla polskich wyborców, bo pokazała, jak powinna wyglądać profesjonalna polityka i jakie lata świetlne dzielą polską politykę od zachodniej. Nie chodzi tylko o treść, ale może przede wszystkim o formę. Marine Le Pen i Emmanuel Macron przez ponad 2,5 godziny rozmawiali ze sobą w sposób bardzo twardy, w sposób bardzo otwarty, wchodzili sobie w słowo, krytykowali się wzajemnie. Prowadzący tę debatę dziennikarze nie ograniczali swojej roli do stoperów mierzących każdą sekundę wypowiedzi. A teraz pytanie, pamiętacie polskie debaty prezydenckie 2020 roku? Nie pamiętacie? Nic dziwnego, nie ma co pamiętać. W polskich realiach kandydaci na prezydenta są ograniczani do możliwości wygłaszania sztywnych formułek. Mierzy się każdą sekundę ich wypowiedzi, nie mają żadnej szansy na wejście w interakcję z konkurentami. To jedna z wielu rzeczy, które musimy zmienić w polskiej polityce. Sam przebieg debaty francuskiej nie był przełomowy, a tylko przełom właśnie w tej debacie mógł dać szansę Marine Le Pen na osiągnięcie sukcesu w najbliższą niedzielę. Le Pen, trzeba sobie to szczerze i obiektywnie powiedzieć, była niezła w tej debacie, lepsza niż można się było spodziewać. Była szybsza z wygłaszaniem wielu pomysłów programowych, nie dawała się zapędzić Macronowi w kozi róg. No ale to jest ta sama Le Pen, którą znamy. Antyeuropejska, antynatowska, bardzo wyrozumiała wobec Putina, bardzo nietolerancyjna wobec imigrantów. To ta sama Le Pen, którą znamy. Po drugiej stronie jest Macron po 5 latach prezydentury, już doświadczony i otrzaskany, taki polityk, który radzi sobie z wieloma wyzwaniami, przed którymi stoi świat, stoi Europa, ale także Francja. Zatem oby w niedzielę wygrał Macron, oby wygrała Europa.